Siemandero, to ja, Pigulski, witam was w następnym odcinku z serii Zagrajmy w Deltarune. Lecimy dalej. I jak pewnie bardzo dobrze widzicie, wylądowaliśmy prawdopodobnie w podziemiach. Okej, siema. No chyba, że jak potwory znikły, to tu coś opętało to podziemie. Może o to chodzi, nie wiem. No na to wygląda, patrzcie, jakiś czarny szlam. Jest to zbyt ciemno, by cokolwiek tam dostrzec. A co tam było? Co tu jest? Czemu to są jakieś cosie? Okej, chodźmy niżej. Tu coś świeci. Coś w środku błyszczy. Chcesz to wziąć? Tak. Podniosłeś błyskotkę. Błyszczący kryształek nie ma zastosowania. No dobra. Po prostu błyszczy. To jest creepy. Czemu to jest czerwona? Okej, nowa mechanika. To jest w sumie nawet spoko. No, to jest nawet spoko. Kąpałeś swoje ciało w świetle. Moc lśni w tobie, przełamując ciemność. Trapiący cię ból zniknął. PZ zostało odnowione. Zagadka z oczyma. W tym świecie tylko oczy oślepione przez ciemność widzą drogę. Dobra, zróbmy tak. Co? I tyle? Okej. No, dobra. Mogę... Co to w ogóle jest? Okej. Ale gdzie jest nasza koleżanka? Czemu to coś ucieka przede mną? Hej! Odsuń się! Podejdziesz bliżej, a wtedy... Kris, uff. Hej, nie strasz mnie tak, kretynie. Chyba że chcesz, bym ci skopała dupsko, hehe. No, teraz kozaka. A widziałem, co było przed chwilą. Nieważne, dość tego pierdzielenia. Musimy się jakoś stąd wydostać. Gdzie tak właściwie jest to tutaj? To nieistotne. Ty nas w to wkopałeś, ty nas stąd wyciągniesz. Prowadź, Kris. Okej. O mój Boże, nieważne. Chodzisz zbyt wolno. <laughs> Ej, mogę przyspieszyć. Hej, Kris, ktoś stamtąd do nas macha. Ciekawe, co on od nas chce.
Mhm. Uciekaj, Kris. Czuję się podobnie jak Undyne do mnie rzucała włóczniami. Oj. Dobra. Ej, autentycznie się czuję jak Undyne, jak do nas rzucała. Ale kurde, nowy soundtrack. Toby Fox jest super. Dobra. Ciekaw jestem, czy też będziemy spotykać jakieś na przykład stare postacie, nie? Kris, tutaj w dół! Tutaj też? Wow. No, to jest dosyć fajna mechanika. Okej. Troszeczkę tutaj. No spokojnie. No i oberwałem oczywiście. Ja rozwaliłem na samym dole. Jakieś miasto. To wygląda, jakbyśmy byli jeszcze głębiej od podziemi. Nie zdechłeś, fajnie. Masz pojęcie, co to za miejsce? Ja też nie. Zastanawiasz się, czy jest coś w tamtym budynku? Nie mam zielonego pojęcia. To wygląda jak sklep. Ale mogę sprintować. Naprzeciwko ciebie ponad opuszczonym miastem wyrasta zamek. Wypływa z niego ciemny gejzer, przecinając całe niebo. Moc tego miejsca lśni w tobie. No dobra, chodźmy do środka. Zamek. Co do cholery robi zamek w schowku namiotu? Racja. Witajcie, bohaterowie. Kto to mówi? Nie lękajcie się, nie jestem waszym wrogiem. Proszę was, podejdźcie bliżej. Siema. Witajcie, jestem księciem tego królestwa. Królestwa Ciemności. Kris, Susie, skąd ty znasz nasze imiona? W tym mieście jest pewna legenda. Legenda mówiąca, że przybędzie dwóch bohaterów światła. I wypełnią oni zadanie przepowiedziane przez czas i przestrzeń. Proszę, bohaterowie, wysłuchajcie tą przepowiednię. Spoko. Bardzo dobrze. Dawno, dawno temu legenda była szeptana pośród cieni. To była legenda nadziei, to była legenda snów. To była legenda światła, to była legenda ciemności. To jest legenda Deltarune. Przez milenia światło i ciemność żyły w balansie, zapewniając światu spokój. Ale jeśli ta harmonia zostanie naruszona, to stanie się wielkie nieszczęście. Niebo stanie się czarne z przerażenia, a ląd przełamie się w pół w rozpaczy. Wtedy jej bijące serce Ziemia weźmie swój ostatni wdech. Lecz wtedy, błyszczącą nadzieją, trzech bohaterów pojawi się na krańcu świata. Człowiek, potwór oraz książę ciemności. Tylko oni mogą zapieczętować fontanny oraz wygnać anielskie niebiosa, a wtedy balans zostanie przywrócony, a świat zostanie ocalony przed destrukcją. Dzisiaj fontanna ciemności, gejzer, który daje temu miejscu formę, stoi dumnie w centrum królestwa, ale ostatnio kolejna fontanna pojawiła się na horyzoncie, a przez nią balans światła i ciemności zaczyna się przesuwać. To zniszcz swoją, proste, będzie wtedy jedna. Kris, Susie, dzięki za wysłuchanie tej opowieści. Głęboko wierzę, że jesteście bohaterami z tej legendy i że pomimo potęgi przeciwników, których spotkacie, wy dwoje macie odwagę, by ocalić świat. Wojownicy Delta, proszę, czy akceptujecie swoje przeznaczenie? Nie. <laughs> Co? Ja jakimś bohaterem czy coś? Znalazłeś niewłaściwą osobę. Ale Susie, bez ciebie świat zostanie? Co z tego? To, że świat zostanie zniszczony. To nie jest moja sprawa. Tak szczerze, to może być nawet dość zabawne. Nieistotne, Kris. Jeśli chcesz się bawić z tym dziwakiem w przebieranki, to nie krępuj się. Ale ja w tym czasie znajdę wyjście z tego miejsca. Susie, czekaj! Co jest? What the fuck? Kim ty jesteś? Ho, ho, ho! Bohaterowie już uciekają w popłochu, a nawet nie wiedzieli, że tutaj jestem. Mój tata mianuje mnie synem miesiąca. Kim ty do cholery jesteś? Ja mam takie samo pytanie. Jestem tym złym gościem. Wy, klauny, chcecie zamknąć fontannę ciemności, co? I nadal mówiąc o was, jako o klaunach, ocalić świat przed wieczną ciemnością. Nie próbujcie zaprzeczać, oboje wiemy, że idziecie na wschód. To wasza jedyna droga do domu. Ale ja, Lancer, nie pozwolę wam tam dotrzec. I mam niezawodny, dwustopniowy plan, by tego dokonać. Krok pierwszy. Spieram was. Krok drugi. Przegracie.
Dobry plan, dzieciaku. Naprawdę? Tak, a teraz się zastanawiam, czy coś się stanie, jak przetestujemy go najpierw na tobie. Lancer wbija do walki. Teraz tak, Undertale mnie uczyło, żeby nie prać ludzi, więc... Czyn, Lancer, sprawdź, skomplementuj, ostrzeż, sprawdź. Lancer, atak 1, nie wypada nazywać pika piką, ale to jest pika. No tak, bo on ma tą karciany wzór na sobie. Jest zbyt młody, by jeździć na motorze, więc podpalił swój rower. Co? Czemu ty atakujesz? Stop, klauny, ten rower jest napędzany zwycięstwem. Ale dlaczego ty atakujesz? Nie wiem, skąd mam ten topór, ale jest genialny. Ostrzeż. Ostrzegłeś Lancera przed atakiem Susie, przygotował się na nie. Unik. Kocham być prany, żartuję to wy. Dobra. Skomplementuj. Powiedziałeś Lancerowi, że nie widzisz różnicy między jego ubraniami a ciałem. Wydaje się, że mu tym pochlebiłeś. Moc jego ataku spadła. Unik. A moje uczucia robią kółeczka, wesołe kółeczka. Lancer zaciekle trąbi. Oszczędź, obrona. Oszczędziłeś Lancera, ale imię nie było żółte. Unik. Oho, jestem tym złym. Co jest? Zaczekajcie, zaczekajcie. Kończy mi się paliwo w rowerze. No dobrze, wy wielbłędy. Tym razem macie farta, że jest remis, ale następnym razem to wy przegracie. Haha, żegnam przegrywy. Muszę być w domu przed obiadem. Co jest? Co jest 5? Czy nikomu nic się nie stało? Pozwólcie mi się porządnie przedstawić. Nazywam się... Chłopie, możesz zdjąć ten kaptur? Ledwo cię spod niego słyszę. No dobrze. Witam wszystkich, nazywam się Ralsei. Kris, Susie, cieszę się, że mogę was poznać. Jestem pewny, że zostaniemy dobrymi przyjaciółmi oraz najlepszą drogą do domu jest na wschód, prawda? Tak. I tam właśnie rozumiem. Do zobaczenia w szkole, Kris. Prosta piłka. Wydaje mi się, że zostaliśmy sami. Siema. Kris, jestem księciem, ale ja aktualnie nie mam żadnych poddanych. Czekałem tutaj na was sam przez całe moje życie, więc cieszę się, że cię widzę. O, to smutne. Wierzę, że możemy zostać przyjaciółmi, Kris. Spróbujmy znaleźć Susie, pewnie poszła na południowy wschód. Prowadź, Kris.
Hej Kris, myślę, że powinniśmy teraz odnaleźć Susie. Możemy tutaj wrócić, jak skończy się nasza przygoda. A wtedy zrobię ci pyszne ciasto. Okej. Ralsei, samotny książę, jest twoim pomagierem. Moc uchatych chłopców lśni w tobie. Dobra, dzięki za oglądanie drugiego odcinka z serii Deltarune. Trzymajcie się, cześć. Dobra, idziemy szukać Susie, bo kurde, coś nas tutaj zostawiła. Wygląda to jak sklep, ale drzwi są zamknięte, a w środku panuje cisza. Dobrze mówiłem. Kris, wiesz, że możesz trzymać X, by biec? <laughs> Naprawdę? Wiem. Naprawdę? I wolałeś nie? Racja. Kto wie, ile jeszcze będą trwały te spokojne chwile. Nie ma nic złego w braku pośpiechu, Kris. Dobra, już. Tak się zastanawiam, jak Lancer się tam dostał. Może wjechał tam od boku tego klifu. Może? Podobają mi się nowe postacie, naprawdę. Dobra, sprincikiem lecimy sobie. O, Kris, to jest mój manekin treningowy. Idealna szansa, by się przygotować do konfliktów. Chcesz, żebym cię nauczył walczyć? Tak, przydałoby się, okej. Przygotuj się, Kris. Widzisz to serce, Kris? To twoja dusza, kulminacja twojego istnienia. Wewnątrz niej znajduje się twoja wola, twoje współczucie oraz los całego świata. Jak coś w nią trafi, ty i twoi kompanii stracicie PZ, punkty życia. Jak PZ każdego spadnie do zera, to przegrywamy walkę, więc proszę, postaraj się unikać ataków przeciwników. Gotowy? Uniknij tego. Okej. Dobra robota, Kris. Masz to we krwi. Kontynuując, po ataku przeciwnika jest nasza tura, Kris. Najpierw nauczę cię ataku. Mimo że atak nie jest potrzebny w tym świecie, nic złego się nie stanie, jak ci to pokażę. Próbuj ataku. Ja dalej mogę wybrać. Czy mi coś powie? Manekin. Sprawdź, przytul Co? Muszę to zrobić. Przytul Ralseia. Przytuliłeś Ralseia. Kris? Nie wydaje mi się, że prosiłem cię, żebyś to zrobił, ale... <laughs> Dobra. Okej. Dobra robota, Kris. Tak w ogóle uderzysz mocniej, wciskając Z, kiedy kursor wejdzie do prostokąta po lewej. Okej, teraz spróbuj obronę. Po prostu, a atak przeciwnika mniej zaboli. Ale to nie wszystko, dostaniesz także PA. Właśnie, co to jest? To mnie zastanawia. Spójrz na ten pasek po lewej, opowiem o nim później.
No dobra. Dobra robota, Kris. Teraz jak już masz PA, co ty na to, by użyć PA na jeden z moich czarów? Jak walniesz przeciwnika wystarczająco, to będzie zmęczony. Teraz, jeśli użyjemy mojego zaklęcia usypiacz na nim, to zaśnie, a my wygramy pokojowo. Okej. Czar. Usypiacz. Manekin. Ralsei używa usypiacz. Dobrze, Kris. W tym momencie byśmy wygrali walkę. Jeszcze muszę ci pokazać kilka niuansów. <laughs> Czynić, dobra. Dzięki temu nawet najagresywniejszy wróg może być pokonany dzięki różnym dobrym czynom. Kris, mimo że to tylko manekin, to czy mógłbyś go przytulić? Manekin, przytul Ralseia, przytuliłeś Ralseia jeszcze raz. Kris, czy ty próbujesz poprosić mnie o tutorial z przytulania? <laughs> A masz coś takiego? Przytul. Lubiłeś manekina. O, cudownie, Kris. Każdego przeciwnika satysfakcjonuje inny czyn. Kiedy wróg jest szczęśliwy, to jego imię staje się żółte. Jak to się stanie, możesz skończyć walkę, oszczędzając X-em go. Jeśli oszczędzisz każdego, to nie będziemy musieli atakować. Dobra. Zmęczony. Kris oszczędza manekina. Dobra robota, Kris. To byłoby koniec prawdziwej walki. Jestem szczęśliwy, że mogłem być twoim nauczycielem, Kris. Wygrałeś, otrzymałeś 0 XP i <laughs> jeden pieniążek. <laughs> O, to było fajne. Jesteś wspaniałym uczniem, Kris. A jeśli byś potrzebował przypomnienia, proszę, napisałem poradnik dla ciebie i Susie. Ciśnij C, by otworzyć menu i użyć go w swoich itemkach. Dostałeś poradnik. <laughs> Mogę go wyrzucić. Ręcznie zrobiona książka Ralseia z różnymi poradami. Zacząłeś czytać poradnik, ale jest tak nudny, że zakręciło ci się w głowie. <laughs> Okej. To tylko manekin. No to chodźmy dalej. Drzwi otwarte. O mój Boże, wielkie drzwi są otwarte. Nie dziwota, że Lancer się tutaj dostał. Kris, kiedy przekroczymy próg tych drzwi, nasza przygoda się rozpocznie. Podróż zapowiedziana przez proroctwo, ale Kris, wierzę, że twoje wybory mają znaczenie. Ten świat jest pełny różnych osób, Kris. To, jak ich potraktujemy, zmieni bieg dziejów. Postaraj się to zrobić bez atakowania. Jeśli nam się uda, to wierzę, że ta historia będzie miała dobre zakończenie, a jeśli nie, to boję się, że rezultat może cię nie zadowolić. A, przepraszam, czy proszę o zbyt wiele? Dam radę. Kris, odkąd cię ujrzałem, to wiedziałem, że jesteś bohaterem. Postarajmy się, dobrze? Nothing to worry about. Mogłeś zostawić otwarte te drzwi. Twoja przygoda rozpoczęła się wraz z zamknięciem się drzwi. Moc przygody lśni w tobie. Dobra, życzę wam jak zawsze miłego dnia. Trzymajcie się. Cześć.